Witajcie na kanale po dłuższej przerwie. Jestem w Gdańsku, jest dziewiąta rano, ładna pogoda. E, dawno nic nie nagrywałem, więc stwierdziłem, że zrobimy sobie małą wycieczkę. Pojedziemy na Hel. Zobaczymy, jak wygląda Hel przed sezonem, w zimie. Co tam się dzieje, czy coś jest w ogóle otwarte. Także czekam na autobus i zaraz jedziemy. I dobra, jestem teraz na dworcu Gdańsk Oliwa. Zapomniałem dodać, że żeby dojechać na Hel, to będą dwie przesiadki. Najpierw autobus tutaj. Teraz pojadę stąd pociągiem do Gdyni Głównej i dopiero z Gdyni Głównej mam pociąg na Hel. Także czeka mnie około dwugodzinna podróż. Ok, udało mi się dojechać do Gdyni. Mam jeszcze około czterdzieści minut do pociągu na Hel, więc może uda mi się kupić jakieś pączki, bo dzisiaj mamy tłusty czwartek. Także idę poszukać jakiejś cukierni. Udało się kupić pączki, jestem już na dworcu, mój pociąg już czeka, także zaraz wsiadam, jedziemy na Hel. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Nigdy nie byłem o tej porze roku w małej miejscowości nad morzem, więc zobaczymy, czy są tam w ogóle jacyś turyści, czy ludzie kręcą się po ulicach, czy coś tam się dzieje, czy wszystko jest pozamykane. Tak mniej więcej okaże się za jakieś półtorej godziny. Dotarłem na Hel. Pierwsze moje wrażenia, mówiłem tutaj, że zastanawiam się, czy będzie dużo osób, turystów. Pociąg był pełny. Pociąg był pełny, ludzie stali, a mamy godzinę dwunastą w czwartek w środku tygodnia. Więc zobaczymy dalej, jak będzie w mieście. Teraz cofnąłem się tutaj kawałeczek, ponieważ chciałem wam pokazać takie wagony, które kiedyś, nie wiem, teraz już chyba nie, ale kiedyś służyły jako takie wagony wakacyjne w wielu polskich miastach nadmorskich. Można było w taki wagon, wynająć taki wagon i spędzić w nim wakacje. One były urządzone w środku tak, żeby dało się w nich mieszkać. Ja też spędziłem wakacje właśnie w Łebie w takich wagonach. One były również popularne tutaj na Helu. Stoją dalej, ale już chyba nie funkcjonują z tego, co się orientuję. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda. No więc tak mniej więcej wyglądały te wagony. Ja pamiętam te wakacje, które spędziłem w Łebie właśnie w takich wagonach. No, było fajne przeżycie dla dzieciaka. Jest nawet taki film dokumentalny, dokumentalno Chyba dokumentalno-fabularny właściwie, który jest taką nostalgiczną wycieczką właśnie do takich wakacji. Podrzucę wam linka w opisie. A teraz idziemy na miasto i zobaczymy, czy tam się coś dzieje. No i jak widzicie, dotarłem do portu. Pierwsze moje wrażenia, nie ma za wiele osób. Kilka dosłownie minąłem gdzieś po drodze. Knajpy pozamykane. Tutaj też na molo może dziesięć piętnaście osób na molo w sumie w porcie udało mi się spotkać. Jeszcze pójdę główną ulicą i zobaczymy jak na głównej ulicy, ale no tutaj jak na razie tak spokojnie, bardzo spokojnie. Chociaż muszę przyznać, że pogoda mi dopisuje, troszkę wiatr wieje, ale generalnie jak na dwudziestego czwartego lutego jest dosyć ciepło, trzy stopnie. Czy mi jest ciepło? Słoneczko teraz troszkę zaszło za chmurami, ale generalnie, generalnie jest fajnie. No i właśnie jestem teraz już na głównej ulicy. Jak widzicie, za wielu ludzi tutaj nie ma. Dosłownie spacerują jakieś rodzinki, ale w porównaniu z tym, co jest w sezonie, to jest nic. E, Nie ma żadnych budek z frytkami, hot dogami, lodami. Większość knajp jest pozamykane, nie ma ogródków. Także powiedziałbym, że bardzo, bardzo umiarkowany ruch. A tu kotek. A tu już się praktycznie kończy ten główny deptak. Zaraz pójdziemy na początek, czy też koniec Polski, chyba początek Polski. No i moim głównym celem jest też wieża widokowa, taka dzika wieża widokowa. Mam nadzieję, że tam dotrzemy i zobaczymy, jaki jest widoczek z góry. To chciałem zobaczyć, będąc tutaj. No i jak widać, dotarliśmy do początku Polski. Jakoś strasznie zaczęło wiać, jest bardzo zimno w tej chwili. Są duże fale. Ale idziemy dalej. O, tu jest mapka. No i zmierzamy na wieżę, już chyba niedaleko do tej wieży, więc e, odezwę się, jak będę pod wieżą. Mam nadzieję, że będzie można wejść i zobaczyć, jaki widoczek jest z góry. Odszedłem trochę od plaży, wszedłem w las i ścieżką właśnie e, do wspomnianej wieży. Zobaczymy, czy uda mi się trafić tą drogą, czy faktycznie prowadzi do tej wieży i czy ona tam dalej stoi. Ale generalnie fajna wycieczka. Jeszcze później wrócę do miasta, zobaczymy, czy coś więcej ludzi się pojawiło, ale generalnie bardzo mało. Cicho i spokojnie, to jest też fajne. Uwielbiam zapach lasu właśnie tutaj nad morzem. Przypomina dzieciństwo, wakacje, dobre wspomnienia.
No i proszę Państwa, jest wieża. Udało mi się, znalazłem. Chociaż nie jest jakoś bardzo wysoka, więc drzewa pewnie będą zasłaniać część widoku. Ale wygląda, że chyba da się wejść, więc spróbuję wejść i zobaczymy, jaki jest widoczek z góry. No i jestem, udało się. Nie było łatwo, bo te schody dosyć strome, nie wyglądają zbyt pewnie, no ale wszedłem. Także zobaczcie, jaki widoczek tutaj z góry. No jak widzicie jestem, czyli żyję, nie spadłem z tej wieży. Zszedłem w miarę bezpiecznie, chociaż chwiała się ta drabina, jest mocno wietrznie, im wyżej, tym bardziej. No idę teraz do miasta, ja zszedłem, była tam grupka ludzi, pogadałem z jednym panem, zaczepił mnie, taki sympatyczny, urodziny obchodził, przyjechał z Lublina. No i pogadaliśmy chwilę, teraz idę właśnie jeszcze do miasta, nie wiem, czy coś będę jadł, czy nie. No i na pociąg z powrotem do Trójmiasta. Jestem już prawie na dworcu. Niestety jedzenia nie będzie, ponieważ mam teraz pociąg, a następny dopiero za prawie dwie godziny, więc wolę nie czekać. No i generalnie kończę tego vloga, można by pokazać dużo więcej. Generalnie bardzo lubię Hel. Mamy plażę od strony zatoki, plażę od strony morza, są były obiekty wojskowe, koszary, różnego rodzaju schrony, także jest to ciekawe miejsce. Myślę, że może na wiosnę lub latem, kiedy będzie ładna pogoda, będę w stanie zrobić dłuższego vloga, pokazać dużo więcej. Teraz troszkę mnie czas gonił, miałem sprawy do załatwienia poza tym vlogiem, więc obrałem sobie za cel dojście do portu i zobaczenie tej wieży widokowej, na której nigdy nie byłem. Ale generalnie polecam Hel, byłem tu wiele razy w ciągu ostatnich kilku lat. Mi się tu bardzo podoba. No i tak jak mówię, może tu wrócimy i zrobimy takiego konkretnego, fajnego vloga. A tu już czeka mój pociąg. Także odjazd za kilka minut. Szkoda, że nie było ładnej pogody. Na początku jak wyjeżdżałem, niebo było niebieskie z Gdańska. Myślałem, że będzie słoneczko, pięknie tutaj. Niestety przyszły chmury. Nie było już tak fajnie. Ale dobrze, że chociaż nie padało. Także generalnie jestem zadowolony. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że teraz będą częściej odcinki na kanale. Pozdrawiam.